Każda gra kryje w sobie sekrety. W plikach, w kodzie, w miejscach, do których zwykły gracz nigdy nie zagląda. Większość to zwykłe błędy, drobne pomyłki twórców, ale są też takie, które żyją własnym życiem. Minecraft, gra nieskończonych światów, bloków i możliwości. Ale od lat krąży opowieść, która nie daje spokoju. Opowieść o czymś, co nigdy nie powinno istnieć, o czymś, co narodziło się w pustce. Niektórzy mówią, że to tylko glitch, inni, że legenda, ale ci, którzy widzieli go na własne oczy, nigdy nie patrzyli już na Minecrafta tak samo. To historia o istocie zwanej Null. Część pierwsza. Czym jest Null? Minecraft narodził się jako prosta gra. Mały projekt, kilka bloków, kilka linii kodu. Ale w tej prostocie krył się chaos. Bo każda gra zaczyna się od błędów i każdy błąd może żyć własnym życiem. Jedna z teorii mówi, że Null narodził się w momencie pierwszej próby zapisania świata, kiedy kod gry nie wiedział jeszcze, co istnieje, a co nie. Zanim pojawiły się drzewa, ziemia i niebo, była tylko pustka. I właśnie w tej pustce coś zostało zapisane. Nie postać, nie blok, nie mob. Coś, co miało być niczym, ale nic nie znika całkowicie. To nic stało się obserwatorem. Zapomnianą linią kodu, która czekała w ciemności. Programiści próbowali to zignorować. Null to przecież tylko techniczny termin, brak wartości, puste miejsce. Ale w logach, tam gdzie powinno być zero, pojawiały się dziwne znaki. Niektóre raporty mówią, że zamiast zwykłego komunikatu null, gra zapisywała obecny. Od tamtej pory gracze zaczęli widzieć sylwetkę, czarną, bez szczegółów. Mówi się, że to duch tego pierwszego błędu, który nigdy nie został poprawiony. Że null to nie potwór dodany do gry, ale echo samego początku, fundament, na którym zbudowano cały świat Minecrafta. A fundament zawsze kryje tajemnicę. Część druga. Objawy obecności. Spotkanie z nulem nigdy nie zaczyna się nagle. Najpierw pojawiają się subtelne znaki.
Znikające bloki, których nie ruszałeś. Światło, które przygasa w miejscach, gdzie nie powinno. Komunikaty w logach gry, puste, pełne dziwnych znaków. I wtedy pojawia się sylwetka. Całkowicie czarna, pozbawiona twarzy. Nie podbiega, nie atakuje, po prostu stoi. Czasem w oddali, czasem tuż za tobą, gdy odwrócisz kamerę. Null nie musi nic robić, by wzbudzić strach. Jego milczenie mówi więcej niż krzyk. Część trzecia. Gdy gra przestaje być grą. Wielu graczy twierdzi, że po spotkaniu z Nullem dzieją się rzeczy, które wykraczają poza sam Minecraft. Komputer zaczyna wariować, znikały pliki niezwiązane z grą. Pojawiały się foldery, których nikt nie stworzył. Okna wyskakujące same z siebie. Najstraszniejsze są jednak wiadomości. Krótkie, niepokojące komunikaty, jakby pisane bezpośrednio do gracza. Widzę cię, nie uciekaj. To nie tylko gra. Część czwarta. Czy można uciec? Najbardziej przerażające w Nullu jest to, że nikt nie wie, jak się go pozbyć. Wyłączenie gry nie wystarczy. Jeśli raz go zobaczysz, masz wrażenie, że obserwuje cię nawet wtedy, gdy komputer jest odłączony od prądu. Może nie istnieje w świecie fizycznym, ale istnieje w kodzie, a kod jest wszędzie. Null nie chce być zapomniany, Null chce istnieć. Więc jeśli kiedyś w Minecrafcie zobaczysz czarną sylwetkę bez twarzy, nie podchodź, nie patrz za długo i nie myśl, że to tylko glitch, bo Null już wtedy będzie wiedział, gdzie jesteś.